Hej kochani, z tej strony Sheti i wiem, że bardzo, bardzo długo e, chyba mnie nie było, już nawet moja przyjaciółka się mnie zapytała, o co chodzi, że nie ma nowych filmów na kanale. E, chodzi o to, że po prostu musiałam sobie ostatnio trochę przeorganizować życie. E, nie miałam czasu na pewne rzeczy jako człowiek już dojrzały i pracujący. E, dodatkowo, jak dobrze wiemy, jesteśmy już w tym okresie jesienno-zimowym, gdzie po szesnastej, właściwie o szesnastej jest już całkowicie ciemno. Nagrywanie w takich warunkach jest tragedią zawsze. Weekendy spędzam y, u rodziców, więc właściwie tylko niedziela, znaczy weekendy niecałe, piątek, sobotę spędzam u rodziców, bo wyciągam mamę na jogę, żeby się trochę rozruszała. No i właściwie tylko niedziela jest takim dniem, w którym ja mogę cokolwiek zrobić, a i tak zazwyczaj muszę robić wiele innych rzeczy niż te, które bym chciała, bo muszę, nie wiem, ogarnąć mieszkanie i tak dalej, i tak dalej. No ale niedziela jest jakby takim jedynym dniem, kiedy do południa jest jasno i mogę wykorzystać ten czas na nagrywanie, na robienie zdjęć. Natomiast i tak było mi przez ostatni czas troszeczkę ciężko, nawet w ogóle ten listopad był taki ciężki pod względem czytelniczym, nie miałam za dużo czasu, musiałam sobie jakby wszystko trochę na nowo poorganizować. No i z tego powodu właśnie <laughs> nie bardzo miałam czas nagrywać, nie bardzo miałam też pomysł na to, co nagrywać i do tej pory chyba go trochę nie mam. Chociaż miałam w głowie ostatnio multum pomysłów, potem jakoś powypadało z głowy, część plików potraciłam, jak nie udało mi się odzyskać danych ze starego dysku z komputera, ale, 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 ale właśnie stwierdziłam, że może z okazji takiego, nie wiem, takiej <laughs> reorganizacji albo czegoś, nagram po prostu to, co chodziło za mną już od jakiegoś czasu, czyli książkowe fakty o mnie. I mam tak naprawdę takich dziesięć, powiedzmy, książkowych faktów, które być może dla osób, które są ze mną dłużej albo bardziej mnie znają, nie będą żadnym zaskoczeniem. No i zacznijmy od czegoś, co jest najbardziej oczywiste, czyli od tego, że czytam wszędzie. I naprawdę, ja wiem, że wiele osób mówi, że one czytają wszędzie i tak dalej. Ja naprawdę mam takiego schiza. Pomijam kwestię oczywiście, że czytam w domu w każdej możliwej wolnej chwili. E, czytam w autobusie jadąc na uczelnię do pracy, czytam w poczekalni u lekarza, e, zdarza mi się czytać na przystanku, jak czekam na autobus, chociaż są to dwie trzy minuty. E, czytam, jak gdzieś jadę z kimś na wycieczkę samochodem, co zazwyczaj jest trochę chamskie w sumie. E, naprawdę, właściwie każdy moment, w którym mogę wyjąć książkę albo e-booka na telefonie, e, wykorzystuję na czytanie. Zawsze mam w torbie ze sobą książkę, jak gdzieś ją skończę czytać, to zawsze mam kilka e-booków w telefonie, żeby być po prostu takim zabezpieczonym. Ja nawet, jak wiecie, jestem w laboratorium, robię eksperyment i mam na przykład takie płukania co pięć minut, że te pięć minut właściwie czekam i nic konkretnego w przeciągu tych pięciu minut nie zrobię, niż czekam, aż się te preparaty wypłuczą, to też potrafię <laughs> włączyć e-booka na telefonie i po prostu e, czytać, żeby sobie jakby każdą możliwą chwilę wypełnić tym czytaniem. Ja potrafię czytać nawet w trakcie, nie wiem, rozciągania się. Nie mówię teraz o takiej typowej praktyce jogi, bo jak praktykuję, no to nie, skupiam się na jodze, ale ja potrafię na przykład, wiecie, siedzieć w różnych takich pozycjach rozciągających po parę minut i wtedy czytać książkę.
E, czytam też nawet jak kręcę hula hopem, bo nie lubię tracić czasu. Ja potrafię hula hopem kręcić godzinę, mam takiego potworka wielkiego, metr średnicy, ciężkie, z wypustkami i w ogóle, uwielbiam. No jak kręcę godzinę, no to właściwie co mam robić przez tą godzinę? Więc czytam książkę. Kiedyś czytałam też książki jeżdżąc na Orbitreku, ale y, wtedy mój trening na Orbitreku był mniej efektywny jednak, więc zaprzestałam tego, ale jak kręcę hula hopem, y, to czytam. Jak gotuję obiad, to też potrafię z książką w ręku, więc faktycznie to jest to takie momentami e, schizujące, że ja non-stop potrafię mieć gdzieś książkę albo e-booka e, na kolanach. Drugi fakt książkowy, myślę, że to wiele osób zna. E, nie lubię literatury obyczajowej i literatury kobiecej. Nie znoszę. Po prostu tak się w tym nie umiem odnaleźć. Nigdy nie umiałam i prawdopodobnie nigdy nie będę potrafiła. Nie lubię obyczajowych, bo mnie po prostu nudzą. Ja wychodzę z założenia, że książki czyta się po to, żeby przeżyć coś, czego nie można przeżyć, że tak powiem, w życiu codziennym. Dlatego czytam fantastykę, science fiction i tak dalej. W dużej mierze. No czytam też kryminały, co może są bardziej, powiedzmy, życiowe, no ale wiecie, jak to jest, raczej nikłe szanse. Natomiast literatura obyczajowa to jest taka codzienność, romanse to jest taka codzienność i po prostu nie, nu, nu, nudzę się w tym, tam nie ma dla mnie nigdy nic zaskakującego, jak dla mnie te wszystkie książki są takie schematyczne, takie nijakie, nie wzbudzają we mnie emocji, po prostu mnie nudzą, nużą i no nie jest to po prostu mój typ literatury. Więc jak ktoś się pyta, co czytam, to zazwyczaj mówię, że czytam praktycznie wszystko poza romansami i literaturą kobiecą i obyczajową. Myślę, że to się nie zmieni, bo naprawdę kilka razy próbowałam, ale chyba na palcach jednej ręki zliczę książki, które naprawdę uznam, że no nawet spoko, ale nic poza tym. No i co za tym idzie? Fakt numer trzy. Uwielbiam makabrę w książkach. Ale naprawdę taką mega, mega mocną makabrę i uwielbiam książki, które po prostu tak ryją banie. Um, I powiem wam szczerze, że mm, na przykład czasami zdarza się, że ktoś mi poleci jakąś książkę i mówi, przeczytaj, jest mega mocna, jest hard, hard, hard. No a ja potem czytam i mówię, mm-mm, za słabe, mega za słabe. Ja naprawdę mam pod tym względem tak wysokie wymagania, że żeby mnie coś wbiło w fotel i żebym powiedziała, że kurde, naprawdę przegięcie. Trzeba wiele. Trzeba wiele i no też na palcach jednej ręki być może zliczę książki, które faktycznie mnie aż tak siekły. Albo mi tak faktycznie poryły mózg. I ja wiem, że po prostu autorzy czasami nie robią takich rzeczy. Rzadko kiedy autor przekracza naprawdę tak konkretnie granice, powiedzmy, dobrego smaku. Ale tak, uwielbiam makabrę i uwielbiam takie mega psychodeliczne książki, które po prostu czytasz i jesteś takie W T F. No ale niestety mało takich książek jest. Swoją drogą, jak jakieś naprawdę takie znacie, znacie, to dawajcie znać w komentarzach, a nuż będzie akurat To coś. Punkt numer cztery. Bardzo szybko czytam. I to chyba wiedzą wszyscy, to nikogo nie dziwi. Nagrywałam kiedyś o tym filmik, jak to jest możliwe, że ja tak szybko czytam. Po pierwsze to jest właśnie to, że czytam wszędzie. Po drugie, nie wiem, mam to chyba w genetyce, jest jakiś gen szybkiego czytania czy coś, bo moja mama też bardzo szybko czyta um, i chyba po prostu to po niej odziedziczyłam. Ja naprawdę kiedyś sobie to liczyłam i jak kręcę hula hopem na przykład pół godziny w jedną stronę, pół godziny w drugą stronę, to w tych pół godzinach taką średnią książkę, nie wiem, załóżmy coś takiego, mam akurat siedem czarnych mieczy, no to potrafię przeczytać no nawet do stu pięćdziesięciu stron czasami, w zależności jeszcze od czcionki i tak naprawdę od rodzaju książki. Ja Was odsyłam tak naprawdę do mojego filmiku właśnie, jak można tyle czytać, jak tak szybko czytam. Tam bardziej to wszystko po prostu e, wyjaśniałam. Punkt numer pięć na mojej magicznej liście. Nie zawsze tyle czytałam. Naprawdę, słuchajcie, ja jako dziecko... E, znaczy ja lubiłam książki, ja jako dziecko coś tam jasne czytałam, ale nie tak nagminnie. Tak naprawdę moje takie mega stricte uzależnienie od czytania i zaczynanie kolekcjonowania tych książek, która teraz ta kolekcja rozrosła się do no, ogromnych rozmiarów, aczkolwiek wciąż mi mało, zaczęło się jakoś chyba w pierwszej klasie liceum. Tak mi się wydaje, że to był taki przełomowy punkt. Pamiętam, na klasowe Mikołajki dostałam książkę Naznaczona od P C Cast. No i tak potem poszło, słuchajcie, i zaczęłam tak dużo czytać i to się cały czas rozwijało. Na studiach to już osiągnęło chyba apogeum faktycznie, że po prostu te książki stały się częścią mnie, stały się częścią mojego życia i nie wyobrażam sobie po prostu dnia bez czytania. Natomiast no, jako dziecko czytałam znacznie mniej, fakt, że te książki zawsze były obecne w moim życiu, ale ja jako dziecko czytałam encyklopedię. Byłam dziwnym dzieckiem. Ja rzadko czytałam powieści. Pamiętam, że czytałam Krąg Ciemności, Szkołę przy cmentarzu i czasami może jakieś coś tam innego. E, natomiast głównie czytałam encyklopedię. Ja jako dziecko czytałam bardzo dużo książek w stylu, nie wiem, co i jak, albo jakieś no nawet takie bardziej skomplikowane książki naukowe, takie typowo encyklopedyczne, nawet na poziomie licealnym studiów. No, nie wiem, rąbnięta byłam i tyle. Zostało mi trochę do tej pory. Więc ja jako dziecko miałam faktycznie mnóstwo książek, ale były to, powtarzam, encyklopedie. No i tak wracając do tego czasu w liceum, fakt numer sześć. Nie lubiłam lektur szkolnych. Naprawdę, słuchajcie, to jest jakiś taki mój okres buntu, którego ja tak naprawdę nie przechodziłam. Moja mama mówi, że byłam strasznie takim nudnym dzieckiem. Ani buntowania, ani złych ocen. No tylko, kurde, no, a to siedziałam z kotem, a to grałam na kompie, a to coś. Um, nie lubiłam lektur szkolnych i nie wiem, czy to w formie właśnie takiego buntu, że nie będę czytać tego, co ktoś mi każe czytać.
Czy po prostu, no, no nie. Na palcach jednej ręki zliczę może lektury też, które mi się podobały. No może trochę więcej, może na palcach dwóch rąk. Gdzieś chyba też kiedyś nagrywałam filmik o lekturach, które mi się podobały, ale było tego mało. Ja naprawdę jak miałam przeczytać jakąś lekturę szkolną, to o Jezu, nie chciało mi się, bardzo mi się nie chciało. Niektóre były dla mnie mega nużące, mega męczące. Pamiętam, jak się nieziemsko męczyłam z Robinsonem Crusoe w piątej klasie. A my mieliśmy taką nauczycielkę, która nas tak pytała, wiecie, z fabuły i tak hard, hard, hard. Um, I pamiętam, że ja umiałam opowiedzieć tę fabułę tylko do momentu, w którym Robinson Crusoe trafia na wyspę. I ja się zgłosiłam po prostu, że ja chcę zacząć opowiadać tę książkę, bo tylko tyle umiałam. I dostałam, pamiętam wtedy bardzo wysoką ocenę pięć plus albo nawet sześć za to, że opowiedziałam i potem byłam przeszczęśliwa, że nie musiałam tego opowiadać dalej, bo już poległabym. Po prostu bym poległa, więc lektury szkolne były dla mnie takie mm, może trochę traumatyczne. Niektóre mi się faktycznie podobały i uwielbiam, na przykład Mistrza i Małgorzatę z liceum. E, na przykład nie chciałam bardzo czytać Lalki, ale po omówieniu jej na zajęciach z języka polskiego, um, no, stwierdziłam, że może by było fajnie to przeczytać, aczkolwiek do tej pory mi się nie udało, a w liceum byłam dziesięć lat temu. E, więc e, kiedyś nadrobię, może kiedyś nadrobię, ale wiecie, ja generalnie byłam umysłem ścisłym. Ja uwielbiałam matematykę, biologię, chemię, fizykę, a język polski? Nie, nie ma opcji. Mnie prace domowe z polskiego odrabiała przyjaciółka, a ja nam robiłam całą resztę przedmiotów. Więc jedyne, co lubiłam z polskiego, to ortografię i zawsze z dyktant miałam oceny perfekcyjne, nawet brałam udział w konkursach yy, ortograficznych i to zawsze było spoko, ale cała reszta? Nie. Nie, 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 nie. Ani polski, ani W O S, ani te inne takie. Nie, ja jestem naukowcem, ja mam umysł ścisły i ja po prostu to kocham najbardziej. <sighs> Punkt numer siedem. Jestem taką trochę chodzącą sprzecznością, co wiele osób zauważa w moim życiu w takim codziennym, ale jest też tutaj trochę sprzeczności w moim takim podejściu do czytania książek. Dlaczego? E, powiedziałam na wstępie, tak, w którymś chyba punkcie, że uwielbiam makabry i książki ryjące banie. Uwielbiam, uwielbiam. A moją ulubioną książką są Wichrowe Wzgórza. I kocham Szekspira. I to wiele ludzi zbija z pantałyku, kiedy ja mówię, że czytam kryminały, gdzie flaki się walają po prostu po ścianach, jest wszędzie krew, makabra, morderstwa i jaram się psychopatami. W momencie, kiedy się mnie pytają, jaka jest twoja w takim razie ulubiona książka i ja odpowiadam Wichrowe Wzgórza. Jest konsternacja. No i tak, to jest taka we mnie trochę sprzeczność, że e, z jednej strony no właśnie taka makabra, a z drugiej po prostu kocham e, Szekspira, kocham Wichrowe Wzgórza i mam kilka takich książek, których nikt by nie powiązał tak naprawdę z tym, że mogę je e, lubić. Zwłaszcza Wichrowych Wzgórz, ale z Wichrowymi Wzgórzami to była w ogóle śmieszna historia, o której też już wam kiedyś opowiadałam.
Chyba w przypadku filmiku z książkami sentymentalnymi, więc jeżeli jesteście ciekawi, to też możecie się do tego e, wrócić. Punkt ósmy. Muszę codziennie przeczytać chociaż kilka stron. Tak. Nie ma u mnie dnia, w którym bym nie czytała. Nawet jeżeli mam ten dzień mega wypełniony różnymi zajęciami, ja po prostu muszę. Muszę, bo inaczej jest tragedia. Ja czuję wtedy taki niedobór witaminy K, czyli książek. I naprawdę czuję w sobie taką wewnętrzną pustkę, czuję, że czegoś mi brakuje, że czegoś nie zrobiłam i muszę to uzupełnić, bo po prostu inaczej mnie szlag trafi. I praktycznie zawsze mi się udaje. Naprawdę nie było chyba takiego dnia, nie pamiętam kiedy byłby taki dzień, że ja nic nie przeczytałam. Chociaż na wieczór, wiecie, przed pójściem spać dwa, trzy rozdziały po prostu muszę sobie dozować jak taki narkoman. Punkt numer dziewięć. Czasami wydaję za dużo pieniędzy na książki. I to wiele osób chyba rozumie. Um, tak, ja potrafię jakoś tak z automatu dodawać rzeczy do koszyka i potem nawet zapominam o tym, że coś kupiłam. Bo jakby, nie wiem, działa mną chyba jakaś wewnętrzna e, siła, która jest mocniejsza ode mnie. Jakoś tak klika, potem dodaj, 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 kup. I no, dzieje się tak dosyć często, za często. Um, tak właściwie chyba w każdym miesiącu potrafię kupić kilka książek. Albo chociaż jedną. No i to tak się toczy, toczy, toczy. Natomiast no teraz jakby, że tak powiem, jak już jestem bardziej samodzielna, to nie ma z tym problemu. Ale jak byłam w liceum i na przykład to mama mi wydzielała pieniądze, to wierzcie mi, że da się przeżyć cały tydzień yy, za dwadzieścia złotych. Bo potrafiłam <laughs> robić takie rzeczy, że kupowałam książki, a na jedzenie na cały tydzień zostawiało mi dwadzieścia trzydzieści złotych. Da się, da się. Dla zdrowia, lekka dieta, schudnie się z dwa kilo. No tak. Aczkolwiek no faktycznie jest coś, że no dużo tych pieniędzy idzie na te książki. Znaczy no dużo. Są na pewno osoby, które wydają więcej, ale wiecie, mam coś takiego, że mówię, kurde, no przecież na pewno nie potrzebuję kupować tych książek. Na pewno już kupiłam wszystko, co chciałam kupić. Ale nie, to jest taka niekończąca się historia. Jak już sobie z mojej listy książek, które chcę przeczytać, zakupię na przykład jakieś tam tytuły, nagle się okazuje, że dodaję dwa razy tyle nowych tytułów, które chcę kupić. I to jest, no typowo, never ending story po prostu. No i punkt dziesiąty. Nie przepadam za e-bookami i totalnie się nie odnajduję w audiobookach. Ja jestem takim, mm, no, ja jestem tradycjonalistą. Ja muszę mieć papier, ja muszę to trzymać w ręce, ja muszę czuć ten zapach, ten klimat. E-book tego nie daje. Ja, jasne, bardzo doczynię, do, bo Boże, doczytam, doceniam czytnik e-booków na przykład na wakacjach, kiedy e, gdzieś, nie wiem, lecę i wtedy no biorę po prostu czytnik i mam wszystko e, gdzieś, że nie musiałam pakować książek i tak dalej, więc to jest super pod tym względem. Jest to też wygodne, no bo sobie czytam, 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 mało miejsca zajmuje, mam dużo książek, ale to nie jest to. Jak dla mnie to nie ma tego po prostu klimatu, co siądziesz sobie, weźmiesz tą książkę taką typową i po prostu czytasz.
To nie to. Aczkolwiek tak, doceniam, mam czytnik e-booków, korzystam, ale rzadko. I generalnie mnie czytanie e-booków idzie nawet bardziej opornie niż czytanie zwykłych książek. Nawet jak czytam gdzieś tam na komputerze, załóżmy, albo w telefonie właśnie, no idzie to wolniej, idzie to jakoś tak mozolnie, ciężej i tak dalej. Więc no nie jestem fanką e-booków, aczkolwiek jakby doceniam mimo wszystko i czasami korzystam. Natomiast jeżeli chodzi o audiobooki, to to już jest w ogóle nie dla mnie. Głównie dlatego, że ja jestem wzrokowcem yy, obdarzonym dodatkowo pamięcią fotograficzną, co było mega przydatne, jak się było trzeba czegoś uczyć, bo ja po prostu jakby mój mózg robił zdjęcie danego, nie wiem, slajdu, danej strony w książce i potrafiłam to potem wszystko przelać na papier na teście czy na egzaminie. Yy, więc jestem wzrokowcem i ja po prostu nie umiem się skupić, jak nie widzę tego, co czytam, tylko słyszę. Bo mm, moje myśli też biegają zawsze wokół dziesięciu innych rzeczy, a jakoś jak mam coś przed oczami, to potrafię się na tym bardziej skupić. Jeżeli będę gdzieś coś słychać i tak dalej, to ja wiele rzeczy przegapię tak naprawdę, bo tak jak mówię, ja trochę jako osobowość dysocjacyjna mam to, że ja latam myślami poza światem, poza przestrzenią i tak dalej, więc jest to dla mnie ciężkie, żeby się skupić akurat na tym, co leci mi w uszach. Dodatkowo na przykład wiem, że wiele osób potrafi słuchać muzyki, jak czyta książki. Ja nie umiem, mnie to bardzo rozprasza. Chyba że jest to jakaś muzyka relaksacyjna albo coś takiego, ale jeżeli mam typowe takie piosenki ze słowami i tak dalej, z tekstem, nie, po prostu nie. Tak mnie to rozprasza, nie umiem się skupić wtedy ani na słuchaniu muzyki, ani na czytaniu e, książki. Totalnie, więc tak, ja tradycjonalista, książka, wzrokowiec, wszystko muszę e, widzieć, nie mogę słuchać. Takim oto sposobem dotarliśmy do końca. dziesięć książkowych faktów o mnie. E, chyba więcej bym nie wymyśliła, więc dajcie znać w komentarzach, jakie na przykład wy macie takie cechy charakterystyczne związane z książkami, a nuż nam się coś zgodzi. Dzięki za oglądanie i na razie.